Witam serdecznie na kanale Przyroda J P. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o oddalaniu się Księżyca od Ziemi. Zapraszam do oglądania. Księżyc, nasz naturalny satelita, stabilizuje oś i prędkość wirowania Ziemi. Dzięki temu możliwe się stało utworzenie stabilnych warunków do wykształcenia się życia na Ziemi. Jednak Księżyc oddala się od Ziemi o około cztery centymetry rocznie, przez co stabilizacja będzie coraz słabsza. Szacuje się, że za dwa miliardy lat Księżyc będzie tak oddalony od Ziemi, że przestanie ją stabilizować. Ciekawe, czym będzie zastąpiony. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli film wam się spodobał, polubcie go i zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia!